Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z serii Kreatywność. No więc tak, wiem, że nie było nic widać w poprzednich odcinkach, ale wrzućcie na luz, bo w tym będzie widać o wiele lepiej. No więc tak, dzisiaj zrobimy naszyjnik z bibuły dowolnego koloru, oczywiście, 3 lub 4 kolorowych piórek z Empiku, żółtego lub innego koloru balonu, tak zwanej kiełbaski ze sklepu w manufakturze, nożyczek i no to wszystko. No więc tak, ucinamy gumeczki z balonu, tak, dobrze usłyszeliście. Ucinamy mniej więcej takie kawałeczki, to są nie do piórek, ale do czegoś innego. Takie kawałeczki gumki. Do piórek mam nieco mniejsze, tak, przepraszam. Może być nie widać, takie malutkie, wiem. I tak, bierzemy piórko, zakładamy na nie mniejszą gumkę. Ona jest dla ozdoby. O, w ten sposób. I to robimy z resztą piórek. Dajcie mi chwilkę, to ja pozakładam te gumki. Możecie się jeszcze przyjrzeć, jak to robię. O, nie wiem, czy wejdzie. O, weszła. Dobrze, piórka odkładamy na tą chwilkę i ucinamy odpowiedni kawałek bibuły w ulubionym kolorze, bądź pasującym do koloru piórek. Zakładamy na końce też gumeczki dowolnego koloru z obciętego balonu. Najlepiej zwinąć troszeczkę końce bibuły, żeby było łatwiej założyć gumeczkę. Możecie się przyjrzeć, jak ja to robię. Staram się to robić mniej więcej w obrębie kamery. Dobrze. To ma wyglądać w ten sposób. I teraz bierzemy piórko, umieszczamy je w miarę na środku. Ja sobie tutaj wezmę różowe. Kładziemy na przykład bibułę w miejscu gumeczki lub nad nią. Tak mniej więcej na środku. Przepraszam, tu mi się przełożyło. Odkładamy ten balon, nożyczki.
Robimy w ten sposób, że przekładamy, a raczej obwijamy dookoła piórka troszkę bibuły. Lepiej tego nie zaciskajcie. I tutaj zakładamy, przekładamy pod tą pętelką koniec bibuły, a raczej jeden z końców. Tutaj ja mam, trochę mi się poplątało, przepraszam, i spadło. Wiem, gapa ze mnie. Tu mi pospadały też gumeczki z tego sznureczka z bibuły. Tutaj już przekładam. Mówię Wam, łatwiej będzie z gumeczkami na końcach. No i kiedy już przełożymy, zaciskamy. Tylko uważajcie, żeby Wam się nie zerwała bibuła. O, w ten sposób to mniej więcej wygląda. Teraz robimy to z resztą piórek. Tym razem z tej strony biorę, bo by mi się to wszystko splątało. Hop. Teraz przyciągam. Coś chyba tutaj pokręciłam, a jednak nie. Wkładamy. Staramy się to trochę przesunąć bliżej tamtego piórka. I zaciskamy. Jeżeli Wam się zerwie bibuła, no to kłopot. I tutaj po środku dam granatowe piórko. Czy jak tam kto woli niebieskie. I tutaj już jest kłopot, bo trzeba je... Chociaż dam je z brzegu, nie będzie zbyt gęsto, ale jakoś to będzie wyglądało. Z tej samej strony co białe piórko możemy wyjąć pióro i przełożyć tutaj przez tą pętelkę i dopiero w nią włożyć piórko. Jeżeli coś będzie nie tak, naprawdę piszcie w komentarzach, być może Wam pomogę. Odpowiem Wam po prostu w moim komentarzu. Lub mogę to Wam podpowiedzieć z innego konta na Na YouTubie. Tu mi się zerwał kawałek bibuły, ale to powinno wyglądać mniej więcej w ten sposób. I tutaj ja to na razie odłożę, bo nie mam jak zawiązać. I jak już mamy tutaj założone, to bierzemy w ten sposób, składamy na pół i zrobimy pętelkę, żeby zawiązać. Lub możecie skleić to taśmą, no tak samo jak przywiązywaliśmy piórka, tylko musimy to zrobić z dwóch kawałków, czyli tak. No i to chyba tyle w dzisiejszym odcinku. Tutaj efekt końcowy pracy z zerwaną bibułką. To może być również zawieszka na drzwi albo coś innego. Co kto woli. Możecie tu dodać więcej piórek i powiesić na oknie na przykład. No więc tak, to koniec dzisiejszego odcinka. Żegnam się z Wami po raz kolejny i zapraszam na dalszy ciąg serii. Stawiajcie lajki, komentarze. No i to na tyle. Żegnam się, pa!